Dzień dobry, moi kochani. Witam na takim odcinku ze zdrapeczkami relaksującymi. Mamy krzyżówkę XXL i ekstra linię. Krzyżówka ma numerek drugi i powiem Wam, że mamy pewniaka, bo mamy w fioletowej już trzy słowa: Pat, Noe i Dania. Czyli krzyżówka numer 2 już coś tutaj nam gwarantuje. A jeszcze mamy 5 literek, czyli pewniaka odkładamy na bok. Robimy sobie ekstra linię z numerkiem 15. No pokaż się numerek ładnie. Nie chce się numerek pokazać. O, teraz jest widać. Numerek 15, zbliżam i szukam. Tutaj niestety tych symboli jest albo tak mało, albo ja już tracę wzrok. <laughs> Więcej nie znalazłam, no chyba że teraz coś tu jeszcze nam się pokaże, bo po tamtej stronie była tragedia. Mamy monetkę. Albo tak mało tych symboli dali, albo ja już po prostu normalnie nie widzę. Moneta i tu jest moneta. Dobra. Kolejne dwa to będą baloniki i gwiazdeczka. I szukamy. O, była korona. No mówię, ja po prostu przegapiłam. Baloniki i gwiazdeczka. Boże, jak mało tych symboli dali. I tu są jeszcze balony. Słoneczko było. Po prostu pogubiłam. I tu są jeszcze baloniki. Dobra. Kolejne dwa to jest sakwa i biedronka. Tu jest sakwa, biedronka, sakwa, sakwa, biedrona, tu biedrona, tu sakwa, tu sakwa. No teraz trochę się rozkręca na sam koniec biedronka i tu biedronka.
Dobra. Kolejne dwa to mamy klucz i krabik. Kluczyk mamy tutaj, tutaj, tu jest klucz, tutaj, tutaj, tutaj klucz, tutaj krabik i kluczyk. Kolejne dwa to jest parasol i łódź. Tu jest parasol, parasol, łódź. Tu parasolka. Tu jest krabik opuszczony. Parasol i łódź. Nie widzę. A tu jeszcze był klucz. Kluczyk. Dobra. Teraz tęcza i słonik. I szukamy. Tu mamy słonika. Tu mamy słonika. Tu mamy tęczę. Tu mamy słonia. Tu mamy słonia. Tutaj. Tutaj. Tutaj i tęcza. I ostatnie dwa to jest arbuz i piłka. Tu mamy piłkę, tu mamy arbuza, tu mamy arbuza i piłkę, tu mamy arbuza, tu mamy piłkę, piłkę i będzie pustakowo. Tak. Niestety linie przegrywają. Mamy I, E i coś tam. I, E, N. Dobra. Ekstra linie przegrany, za to mamy pewniaka w krzyżówce tutaj, a jeszcze 5 literek. Może coś dorzuci, a to jest jeszcze w tej krzyżówce, w której jest mnożnik. Także ho, ho. Zapowiada się ciekawie. Moi Państwo, mamy Z. W bonusie brakuje nam tylko S.
Mamy Z. I szukamy pierwszej Z. Mamy tutaj msza, sztandar, burza, skrzypek, kobierzec, faza. Dobra, szukamy w zielonej Z, Szymek, tu jest przegapione C, a my szukamy Z. I fioletowa, nasz pewniaczek. Coś dołożysz, czy już nic? Powiedz mi. Z, Z, Z. Tu mamy jeszcze Z. Dobra. Kolejna literka to jest literka X. No po prostu marzenie. To jest literka marzenie. Tylko że wtedy, kiedy ma być, to jej nie ma. Gdzieś chyba było, ale... A tak, tutaj w słowie max. Ale tylko raz. Dobrze, kolejna literka. To jest literka J. Szukamy w brązowej. J, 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 J. Gdzie się ukryłeś? Tu J nie ma, w zielonej jest kasjer, jacht i fioletowa. Tu jest J, ale nic ta literka nie zmieniła. I literki dwie przed nami. Mamy L. Tu mamy słowo pierwsze Toledo. Tu jest L. I to tyle. Zielona. Tu mamy L. Y było. L, L. Tu mamy tylko jedno słowo Unia. I szukamy fioletowej L. Mamy szakala.
Galera, gleba i więcej L nie ma. Tu jeszcze jest L. Dobra. I ostatnia literka przed nami. Czy będzie S? Nie, będzie R. Ale nie mam pojęcia, czy R coś zmienia. Tu jest R. Tu mamy Emir, tu mamy sztandar, ale nie było S, czyli nic się tutaj nie tworzy. Tu jest druga burza. Drugie słowo. Tu jest R. Dobra, nic się tu nie utworzyło, tylko są dwa wyrazy. Zielona. Tu mamy R, tu, tu, ser, kra, ren. To jest wyraz tutaj drugi, bo tutaj mieliśmy Unia. Było tutaj U, ale nie było M. Czyli są dwa wyrazy. I fioletowa. Szukamy R. Tu jest R tutaj. Kura, margrabia, grom. Ale nic więcej nie dochodzi. Było O, ale nie było K. Czyli tu jest jeszcze R. Czyli mamy te trzy wyrazy, ale z mnożnikiem. Sprawdzamy, jaki mamy mnożnik. Mamy mnożnik razy 1. A było w bonusie co? W bonusie było 70. Mamy mnożnik razy 1, czyli mamy 10 zł zwrotu. Dobre i to, że się nam zwróciła nasza krzyżówka. Mamy BB. I fajnie. Czyli dyszka wraca z 20 wkładu. Czyli z dwóch krzyżówek za 10 zł, moich w sumie ulubionych, zwraca się 10 zł w krzyżówce. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Serdecznie wszystkich pozdrawiam, miłego, pięknego dnia życzę. Pa!